No siemanko, siemanko, mistrz Sezon Razeer, witam was w kolejnym filmiku, po raz kolejny K E M Strike z Honey Badgera na Free Fall. Wow, niesamowite, prawda? Insane gameplay, sto osiemdziesiąt siedem sekund K E M Strike, on the map, Free Fall, Domination Mode, co tam jeszcze mogę powiedzieć, Nebula, zajebisty kamuflaż. No i też ogólnie dzisiaj taki bardziej update'owy materiał, bo poruszę kilka spraw, może zacznijmy od tego, że no pewnie usłyszycie, jestem troszeczkę przeziębiony, no niestety złapało mnie choróbsko, mam, miałem w sumie już dosyć straszny katar, ale po tygodniu, wow, po tygodniu mi ten katar przeszedł, ale jeszcze możecie na pewno usłyszeć bo po moim głosie, że no jeszcze troszeczkę jakoś tam y, resztki tej choroby na mnie, we mnie zostały. No byłem przeziębiony, w ogóle to jest dla mnie dziwne, żeby we wrześniu być przeziębiony, ja, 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 jak byłem przeziębiony, to raczej byłem w takim bardziej zimowym okresie, tam grudzień, styczeń, luty, bardziej te zimne y, miesiące, no a teraz we wrześniu jakoś mnie to dziwnie złapało, nieważne, chociaż ostatnio nawet było zimnawo na tym początku września, także być może dlatego. E, także no dlatego między innymi nie było <coughs> ostatnio materiałów i ostatnio w ogóle przystopowałem, no bo sami zauważyliście, że to nie jest już taka zajebista, regularna aktywność, jak to była w sierpniu, gdzie tam praktycznie codziennie, co max dwa dni były materiały, naprawdę tam się dosyć sporo działo. Ale teraz nie dość, że no byłem przeziębiony przez ten tydzień, co, co, co w sumie nie jest usprawiedliwieniem, nie mam też zbyt dużo czasu, bo teraz ogólnie niby plan lekcji mam dosyć przyjemny, dwa razy, nie, trzy razy po siedmiu, raz po ośmiu, raz po sześciu. Tak się prezentuje w ogóle, przez to, że nie chodzę na seks, mam jeden raz po siedmiu, tak by miałbym po ośmiu. E, to też nie mam zbyt dużo czasu, też na kompie jestem tylko i wyłącznie w piątek wieczorem i w sobotę, całą sobotę. A także no ile? Półtora dnia, nawet mniej niż półtora dnia jestem na kompie, także to jest bardzo i to bardzo lipnie. E, także tylko w, ty, w piątek wieczorem i w poniedziałek, w poniedziałek, lol, w sobotę mam czas, żeby cokolwiek dla was nagrać, a uwierzcie mi, że jak już wracam do tego domu, tutaj do mojego rodzinnego tam z Białego, to w ogóle nie mam ochoty nic robić, nawet, no, no pograć to jeszcze, jeszcze, ale też jakoś mi się ostatnio nudzi te granie, w ogóle jestem taki znudzony, właśnie dlatego między innymi szukam jakiejś odskoczni przy PlayStation trzy, do którego przyjdę zaraz, przejdę zaraz. Także ogólnie plan dosyć przyjemny, szkoła jest też dosyć fajna, bo mam dosyć fajną klasę, także ogólnie nie jest najgorzej, no ale z racji na to, że ja tam kompa nie mam u siebie, tam gdzie mieszkam teraz na stacji, gdzie chodzę do szkoły i mam tylko tutaj go właśnie w domu rodzinnym, to przyjeżdżam na weekendy do tego tutaj domu rodzinnego, żeby oczywiście na kompa usiąść, bo tylko i wyłącznie po to jestem no life'em. Oczywiście, żeby tutaj odwiedzić rodziców, co tam robią, ogarnąć coś tam, jakieś wiksy, z znajomymi się spotkać. No to właśnie nie mam zbytnio teraz czasu, też jest, to jest liceum, to nie jest gimnazjum, to już nie są przelewki, także naprawdę będzie trzeba się wziąć za naukę, chociaż w sumie jakoś nie chce mi się, ale ja odrabiam lekcje, to jest plus i słucham nauczycieli na lekcjach. Jeżeli wyłapiecie cokolwiek, co oni tam mówią, no to na lekcji to już macie, no w sumie jakieś sześćdziesiąt procent z głowy, no nie będziecie musieli się uczyć, naprawdę to jest bardzo dosyć fajny trik. Jeżeli nie chcecie się uczyć, to naprawdę musicie słuchać nauczycieli na lekcjach. A przeważnie przed sprawdzianami, o wtedy, wtedy to zdecydowanie trzeba spiąć ucho.
Dobra, co do PlayStation trzy, teraz już wiecie, że materiałów, no... Materiałów ogólnie mam nadzieję, że będą dwa na tydzień. Wiem, to nie jest dużo, ale zrozumcie, że ja nie mam czasu. Eee, max dwa, ale zapewne będzie tylko i wyłącznie jeden materiał w tygodniu. Mam nadzieję, że... Po, znaczy, na pewno postaram się co najmniej jeden materiał w tygodniu dla was e, przy, przygotować. Ten materiał wyjdzie w poniedziałek, jeszcze w tym tygodniu będzie jeden materiał w piątek. E, także o PlayStation trzy, także no jeden filmik, max dwa w tygodniu będą się pojawiały w tej chwili na moim kanale z racji na to, że nie mam czasu i też trzeba się poświęcić jednak nauce, to jest liceum, to nie jest gimbaza, gdzie mogę robić co chcę i uczyć się tylko do historii. Dobra, co do PlayStation trzy, bo też były pytania co do PlayStation trzy. Kiedy będziesz się miał? Zapraszaj mnie na tego P S N-a. Będziemy grali na Facebooku. Właśnie pisałem wam ostatnio, że będę już niedługo, w tym tygodniu nawet PlayStation trzy i to jest prawda, wow. Na razie tego PlayStation trzy nie mam, ale w poniedziałek niosę mojego zjebanego starego Xboxa na sprzedaż do tego jednego sklepu z grami i tam ogólnie z konsolami. Mówili, że ode mnie odkupił tą konsolę, oczywiście oni tam będą musieli sprawdzić, jak ona tam się sprawuje, czy działa, pada ogarnąć, Kinecta, oczywiście wszystko tam posprawdzać. E, najprawdopodobniej kupią to raczej chyba na pewno jeszcze, skoro proszą mnie, żebym przyniósł tą konsolę do nich. Ona jest, no, no nie jest wadliwa, jest normalna, normalnie działa, także mam nadzieję, że ją ode mnie odkupił za jakieś tam, no nie wiem, sześćset siedemset złotych z tym Kinectem jebanym, bo to jest naprawdę gówno ten Kinect. Znaczy, on jest drogi, ale gry na niego to gówno i w ogóle ten Kinect to gówno, nie wiem po co to ludziom. Chociaż to jest, no, no w sumie to jest dosyć fajne, można sobie pobiegać, jakieś tam sporty poprawiać, dobra, nieważne. E, także będę miał, myślę, hajs w poniedziałek, wtorek za tą konsolę i właśnie wtedy od razu sobie pójdę kupić PlayStation trzy, bo też już wyhaczyłem sobie tam w białym sklepie za chyba pięćset pięćdziesiąt złotych używkę z padem, pięćset, dwieście pięćdziesiąt giga, także no dosyć przyjemna oferta, myślę, jak dla mnie, także będę brał, myślę, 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 myślę. Na pewno będę brał te PlayStation trzy, o ile oczywiście będę miał hajs za Xboxa, który no ty, tyle hajsu, na, za które mi oczywiście pozwoli kupić P S trzy. Mam nadzieję, że jakieś no chociażby sześćset złotych dostanę na, play, na te PlayStation trzy, które właśnie kosztuje pięćset pięćdziesiąt złotych, tam oczywiście były za pięćset osiemdziesiąt równe. Zobaczymy jeszcze, jaką wersję będę brał, ale jedno jest pewne, w następnym tygodniu, już w następnym, w tym tygodniu jeszcze będę miał właśnie PlayStation trzy i właśnie zachęcam was, żebyście wbili na Facebooka, link do oczywiście do mojego fanpage'a na Facebooku macie w opisie, lajkujcie tego fanpage'a, jeżeli jesteście ciekawi, kiedy będę miał PlayStation trzy, to właśnie tam wam będę pisał, że o, mam PlayStation trzy, zapraszajcie mnie na taka, na taki, taki, taki gamer tag i takie, takie, takie gry mam, więc będziemy mogli w nie zagrać. Ogólnie na PlayStation trzy będę kupował M W dwa, M W trzy i Xbox, ale to powiem tam właśnie w materiale w piątek, co tam więcej o właśnie tym PlayStation. Także ogólnie konsolę będę miał, e, w tym tygodniu. Mm, zerkajcie na fanpage'a, bo tam będę wam pisał, że, czy mam konsolę, że jaki mam gamer, tak żebyście mogli mnie zaprosić, jakie gry będę miał od razu, tak że będziecie mogli ze mną pograć. Postaram się mieć internet, raczej na pewno będę miał internet w tam, tam w tej kawalerce. Ogólnie nie mam go założonego, ale jest pewien trik, oh yeah, dzięki któremu będę mógł mieć internet właśnie tam na mojej stacji. Niestety niezbyt dobry, no ale tam pograć, założyć P S N-a będzie się dało.
No i cóż, to było w sumie na tyle. K M Strike trwał sto osiemdziesiąt siedem sekund, a ja go przegadałem dwukrotnie, to już najwyżej puszczę wam e, dłuższą część tego gameplayu, bo ogólnie gameplay trwa tam ponad chyba dziesięć minut z dosyć fajnym wynikiem siedemdziesiąt jeden do ośmiu na koniec, także myślę, że ogólnie wam się spodobał ten no dosyć fajny, szybki K M Strike i mój oczywiście jak zwykle zanudzający komentarz. Zauważyłem właśnie, że tylko... Bo wolicie jak, jak są jakieś tem-, filmiki tematy-, tematyczne, jak, jak robię jakieś zjebane i w ogóle to w ogóle nie lajkujecie, nie komentujecie. Ale rozumiem, bo takie update'y są no dosyć nudne. Podsumowując, niestety, niestety przystopowujemy w tej chwili z filmikami na kanale. Eee, co do P S-a właśnie, no to, to już sami wiecie. Zaglądajcie po prostu na fanpage'a, bądźcie gotowi do gry ze mną na PlayStation trzy. No dobra, już nie będę przedłużał, dzięki za uwagę magistrze. No i cóż, trzymajcie się, na razie, cześć, hejka, do widzenia.